Pre-sale, sale, onboarding. O co pytać?
Takie ładne angielskie słowa.
Tak, takie ładne polsko-angielskie słowa. O co pytać w momencie, w którym poznajemy się z klientem albo z leadem?
Czy prospektem, potencjalnym klientem, jak zwał, tak zwał. Ja chcę zacząć od czegoś innego, jak nie masz nic przeciwko, wiem, że nie masz. Od tego, że mm, tego procesu nie musi wykonywać C S, czyli Customer Success Manager czy specjalista. Oczywiście na etapie onboardingu prawdopodobnie już ten C S będzie zaangażowany, często też może, może robić jakieś demo dla potencjalnego klienta, ale to też może robić po prostu sales, to mogą być pytania salesa. Ważny jest mindset.
Tak, to znaczy chodzi o to, żeby mieć po prostu success za, za, mm, zapisany w D N A firmy na samym etapie nawet tej przed, przed, przed sprzedaży. Adrem, o co pytać? Wydaje mi się, że na samym, samiuteńkim początku warto filozoficznie, ale też bardzo praktycznie spytać klienta, jaki problem w swoim biznesie próbuje rozwiązać yy, za pomocą Twojej usługi czy Twojego oprogramowania.
Tak, to będzie kluczowe i to nam da taki duży obraz, taki obraz z lotu ptaka na, na całość tego wdrożenia. I też kolejne pytanie, które powinno paść, to na pewno pytanie o zasoby.
Tak, bo skala problemu też będzie nam pokazywać skalę zasobów, które musimy rzucić, czy my, czy klient, czy my razem z klientem.
Jakie to mogą być zasoby?
No, zasoby to mo- może być budżet, ale to często nie jest budżet, bo często klienci albo nie wiedzą, albo się nie chcą dzielić yy, informacją o budżecie, albo po prostu nie mają zaplanowane.
Albo w ogóle powiedzą, powiem panu budżet, jak mi pan powie, ile to będzie kosztowało, to ja powiem, czy mogę tyle wydać.
Tak. Tak, ale zasoby częściej to jest po prostu to, co organizacja potrafi zrobić sama, albo nawet kupując na zewnątrz, ale potrafi to zrobić. Czyli na przykład, jeżeli myślimy o otwieraniu sklepu internetowego na, w, w, albo sprze- uruchamianiu sprzedaży na jakimś marketplace typu Allegro czy Amazon, czy, czy otwieraniu jakiegoś sklepu na platformie, no to naszymi zasobami może być grafik, może być specjalista od content marketingu, specjalista od Google Ads, tak? To są nasze zasoby.
Tak, i to rzutuje na bardzo dużo rzeczy, bo po pierwsze rzutuje na upsell, który potencjalnie można wykonać, na dosprzedaż, no bo jeżeli na przykład, trzymajmy się tego, tego sklepu internetowego, jeżeli nasz klient ma już grafika, to znaczy, że na przykład skórkę czy jakieś banery reklamowe potencjalnie sam sobie zrobi. Jeżeli nie, no to trzeba mu pewnie dosprzedać jakąś skórkę graficzną albo znaleźć jakiegoś partnera, jakieś rozwiązanie. Marketing, jak ma zasoby wewnętrzne, to sobie to zrobi sam. Sam sobie rozreklamuje ten sklep, reklamę na Facebooku zrobi, w marketplace'ach, w Google. Jeżeli nie, to trzeba albo dosprzedać jakąś usługę, albo polecić partnera. Tak samo z contentem. Jeżeli opisy produktów chce sobie wprowadzać od zera, ale nie ma kontentowca, to być może znowu trzeba mu kogoś polecić albo znaleźć jakąś usługę dla niego odpowiednią. Ja na przykład jestem z branży technical writerskiej, więc dla mnie takim ważnym zasobem jest liczba autorów, pisarzy technicznych. To znaczy, ile osób będzie tą dokumentację wdrażało, bo to rzutuje nie tylko też na ten upsell i na, na to w ogóle, w który, w który przedział cenowy wpadnie klient, ale również na czas wdrożenia. I czas to jest kolejne ważne pytanie.
Tak, czyli po zdefiniowaniu głównego problemu i po zdefiniowaniu zasobów, które mamy my i klient do odpalenia jakiegoś projektu czy procesu, e, trzeba zdefiniować cele i czas, w którym te cele chcemy e, osiągnąć.
Tak, kiedy klient chciałby w pełni korzystać z tego narzędzia, w pełni już jakby to wszystko mieć, mieć za sobą to wdrożenie. I też ten czas wdrożenia w dużej mierze będzie się wiązał z tego, czy to jest pierwsze w ogóle podejście do tego typu narzędzia czy usługi, czy to jest migracja.
Tak, oczywiście, że tak, bo zupełnie inaczej będziemy definiować cele i zakres współpracy z klientem, który uczy się korzystać z tego typu usługi, którą my oferujemy, a zupełnie inaczej będziemy pracować z dojrzałym klientem, który ma świetnie zdefiniowane swoje potrzeby i potrafi wiedzieć, gdzie chce, wie, gdzie chce dojść, tak?
Przykład, dajmy na to, ktoś korzystał z usług agencji marketingowej, nie sprawdziło mu się to i uderza do innej agencji, ale już wie mniej więcej, jak te procesy działają, wie, czego się boi, co nie wypaliło, podczas gdy klient jest jeszcze z młodej organizacji i chce skorzystać z agencji, z usług agencji po raz pierwszy, no to on może w ogóle nie wiedzieć, czego się spodziewać.
Wie, czego się boi, wie, czego wymaga.
Tak samo jest z narzędziami, to znaczy jeżeli mamy migrację na przykład z innej platformy sklepowej, z innego narzędzia tego typu, no to to też już klient będzie miał za sobą pewien bagaż doświadczeń, oczekiwań, może złych nawyków, to będzie na wiele rzeczy rzutowało.
Okej, technicznie o co możemy spytać klienta na samym początku? Tak zupełnie na początku.
Yy, o integracje potencjalne. Bo często jest tak, ale to też wyjdzie przy okazji tego dużego opisu problemu, jaki ma do rozwiązania. Być może jeżeli narzędzie jest złożone, to integruje się z różnymi innymi narzędziami. Z narzędziami takimi jak na przykład w wypadku, znowu trzymajmy się tych sklepów internetowych przez moment, nie wiem, Baselinker, czy jakieś platformy sklepowe, marketplace'y, pliki X M L dla cokolwiek, cokolwiek.
Usługi Google'a. Tak, oczywiście, że tak.
W wypadku na przykład Hereto, gdzie pracuję, to to mogą być integracje, dajmy na to, z na przykład z Zendeskiem czy ServiceNow, generalnie z miejscami, gdzie możemy publikować tą swoją wiedzę firmową w postaci na przykład artykułów pomocy.
Okej, czyli biznesowo tam już e, przegadaliśmy. Technologicznie coś jeszcze?
Zapytałem, ty mi podałeś jedną taką bardzo fajną rzecz, którą sobie zapisałem, e, mianowicie jak bardzo klient chce i jak bardzo my chcemy.
O tak, to jest, to, to jest coś, co w sumie nie pytamy o to klienta, ale coś, co jest bezpośrednim skutkiem naszych pierwszych rozmów z klientem. Powinniśmy sobie bardzo szybko określić taki scoring nasz wewnętrzny. Z mojego punktu widzenia najlepiej sprawdzają się zawsze te dwa pytania. Jak bardzo klient chce zostać naszym klientem i jak bardzo my chcemy tego klienta. Czyli jak bardzo klient jest zdeterminowany, żeby korzystać z naszych usług i musi to wdrożyć, albo lubi nas i chce to wdrożyć.
Mm, I jak bardzo ten klient mieści się w naszym idealnym pro-, profilu idealnego klienta, jak bardzo my chcemy go do portfela.
W ogóle taki profil idealnego klienta warto w ogóle mieć, bo może się okazać, że na przykład klient tak bardzo się w to nie wpisuje, że będzie z niego więcej problemów niż korzyści i to będzie gra nie warta świeczki. No i tak będzie wtedy, jeżeli się okaże, że nie tylko my nie jesteśmy mu w stanie za bardzo pomóc, ale tak naprawdę nie, nie wpisuje się w ogóle jakby w nasze, w nasze założenia, ani, ani nasze narzędzie usługa w jego.
Dokładnie. Jak mamy, tak już kończąc, jak mamy, e, profil idealnego klienta, to możemy tylko spytać klienta, czy jest naszym idealnym klientem.
<laughs> Natomiast my sobie tutaj domykamy trochę szereg pytań ogólnych lub mniej związanych z indywidualnym kontaktem z klientem. Może się jednak zdarzyć tak, że tego klientu nie ma, te, tego kontaktu nie ma z klientem w ogóle.
Tak, czasem mamy taką usługę, sprzedajemy taką usługę albo taki produkt, który jest produktem masowym, gdzie nawet nie tyle mamy low touch, to po prostu no, tysiące ludzi instaluje jakąś apkę, no, jakby nie kontaktujemy się, w procesie biznesowym nie kontaktujemy się z tymi klientami. E, warto wtedy chyba robić badania na klientach po to, żeby wnioskować, jak korzystają i jakie problemy biznesowe, nie tylko problemy biznesowe, jakie problemy albo jakie funkcje nasza usługa w ich życiu spełnia, prawda?
Tak, i tutaj można zadać bardzo wiele takich pytań, można w ogóle, niedelikatnie mówiąc, napastować tego klienta różnego rodzaju ankietami, czy to w mailu, czy to wewnątrz samego narzędzia, czyli tak zwane wiadomości in-app, żeby lepiej go po prostu poznać, żeby odpowiedział nam na pytania, na przykład, nie wiem, jaka to jest branża, co, co w ogóle ten klient chce osiągnąć, jaki jest właśnie wolumen, budżet i tak dalej. I to mogą być pytania już zadane właśnie na tym etapie triala okresu testowego, jak i początku wdrożenia onboardingu. I potem na bazie tych pytań, które sobie wcześniej zdefiniowaliśmy, może trafić właśnie do różnych person. Może zostać zaklasyfikowany jako ta persona A, persona B, persona C na przykład i dzięki temu odpalamy w naszym narzędziu, to może być na przykład, nie wiem, Intercom, to może być, nie wiem, HubSpot na przykład, w naszym narzędziu potem Marketing Automation, w naszym C R M-ie, odpalamy sobie różne ścieżki komunikacji, edukacji w zależności od tego, do jak, jak tego klienta otagowaliśmy, jak go zaszufladkowaliśmy.
Okej. To chyba tyle, czyli tak jakby o co pytać albo nie pytać, ale analizować, e, na pierwszym etapie kontaktu z klientem.
Tak, to właśnie było to i pamiętaj, że te pytania są zarówno ogólne, uniwersalne, które trzeba zadać niezależnie od narzędzia albo usługi, no i też są oczywiście te bardziej związane już z konkretną branżą, czy z tym, co mamy do zaoferowania i tutaj proponujemy doprecyzować sobie też dokładnie te pytania. Dobra.
Dobra, w jakim znaczeniu?
Startujemy.
Pum.